To 0 i 7 chłopcio zmienia jakby ten.
Hubert, koloru albo do liczby.
Jak rzucisz chłopcio 0, to karty wymienią się.
Musisz się pozbyć kart i tyle.
Wiem, no.
Kurwa jebana.
<laughs>
<laughs> Dobrze się pozbyłeś kart.
Masz mił.
Terka. No i co, nie masz niby.
Talk show.
O ty tu.
No ty k***a.
A ja ci chciałem, chuju, coś fajnego dać.
No przepraszam.
Idzie do góry lewa rzęsa. O, Terka.
O, TRK. Kocham tą muzykę w Uno. Jest tak chillowa.
Wiesz co, Mikołaj, to masz coś pozytywnego.
Tak? Dziękuję.
Po co mu to zrobiłeś?
Ale masz ty coś pozytywnego, stary.
Dziękuję bardzo. Jezu, jaki ty miły jesteś.
Proszę.
Jeśli czekaliśmy na to pół godziny, a ty rozwalisz te gry, to wychodzę. Nie no, byczku, czemu mi...
O co chodzi? <laughs> Ja
Nie wiem, co kliknąłem sobie, co ci chodzi?
Mówię, siódemka, siódemka.
Miałem opcję to... Ej, nie, co ja kurwa zrobiłem? Co się stało?
<laughs> Siódemka.
Ja pierdolę, oddaj te karty.
Jak dasz siódemkę, to złapujesz karty z wybraną osobą, jak dasz zero, to karty się przesuwają
Oddawaj kurwa te karty, nie? Komu to
To są
wzdłuż wskazówek
dałem?
moje, kurwa, mine now.
zegara.
A, kokieterka.
Idź do góry, lewa rzęsa.
Ale gówno, no. Co mam teraz zrobić?
Zrozumiałeś?
Nie wiem, no niebieskie.
No postawisz jakąś kartę.
Nienawidzę cię, Miki.
No ale to ty mi zarobiłeś to.
<laughs>
No ty kurwo.
<laughs>
<laughs>
No ja pierdolę, dlaczego nie masz takowania?
Pierdol się.
O.
Oj, oj, oj.
<laughs>
Kurwa, zawsze walka czy nie?
Nie wiem.
A na czym to polega? Dobra, nie, nie walczę.
<laughs> Wziął.
Pasyw, pasyw.
O kurwa, ale na czym to polega? Bo ja zapomniałem zasady.
Nie wiem.
No jaką ty jesteś kurwą?
<laughs>
<laughs>
Nudy ten z nim trochę. Fanka ma ty. To słuchaj, to możesz kliknąć Alt F4 i z niego wyjść.
O, Hubert, masz coś? Powiedz, że nie masz.
No, pierdol, pierdol się, Miki.
<laughs>
Jesteście najlepsi panowie, dzięki. <laughs> S?
Dobrze.
Ale że S?
Ja nie miałem nic do rzutu.
No tylko, że dałeś jedną rundę,
Mać
Wygrałeś, tak.
więc...
bonus jakiś dostałem S.
No tak.
Ale że
Każdy dostał.
Jesteś.
szybko, łatwiutka.
Czemu taka duża plansza jest?
Rucham was takiem.
O co w tym chodzi? Dobrze, Wiren.
To nie ja przecież.
Kolor wybierasz, Michał.
No, dobrze, Brok.
Michał.
Wiem, wiem.
Coś więcej wariacie.
Proszę, Broku.
I do góry idzie lewa rzęsa, o.
O, biedny Wiren. Walcz, Wiren, walcz.
Ja pierdolę, jesteś dziwką.
<laughs> 6 kart. <laughs>
Oj.
Plus 6, kurwa?
No.
No bo jak walczysz, to jest plus 6.
<laughs>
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 Jesteś kurwa głupi.
Ja pierdolę, nie wiem, jebać was.
Bo masz 13 kart, nie? A 13 to szczęśliwa liczba, więc wydaje mi się, że powinieneś mieć je dalej.
Dobry żart.
Tak?
Dobre meme.
Smutno mi, że się nie zaśmialiście. Ale wiesz co, Hubert? Ja się mogę z ciebie pośmiać.
Nie wiem.
<laughs>
Wiesz co?
Właśnie.
Mnie to pierdoli. Za chwilę wychodzę.
<laughs> No chuju. Jeszcze jednego blokera miałem na niego. Najgorzej.
Aha, dzięki.
<laughs>
Góry idzie lewa rzęsa.
O!
Ty kurwo! Jebana!
Co jest?
Obleśna szmato.
No
Jak mi brakowało grania w UNO, naprawdę.
No one zajebiste.
Top 1 rzeczy, za którymi tęskniłem. Radix, dziękuję bardzo. Ale dobre karty wziąłeś, co?
Kurwa, ty? Masz chyba wcale nie lepsze.
<laughs> Nie, no masz lepszą, możesz sobie odwrócić.
Łoro.
Jakie kombo! Jakie kombo!
Sportowe kombo. No chuju!
Tak, w braku to. Aha.
No ja pierdzielę. Wiecie co? Niemiło.
Idzie lewa rzęsa.
Giterka.
O!
Nice! Dobrze, Michał. Tak możesz robić.
Jestem przy najlepszy.
Kurde. Chuju. <laughs>
Walę się w kakę.
Spoko. Tak, nie miałem co dać, więc thanks.
O, thank you, Richard!
Nice.
Dawaj żółty.
Proszę.
Tak, jest to chujowa sytuacja.
Trochę da. Chuju!
No ja pierdolę.
Michał nie ma żółty jak coś, więc chill. Kurde. Co może...
Wiren ma chyba trójkę jakąś.
Nie, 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 mam czwórkę, wiesz?
Trójkę, ale chyba niebieską?
Zieloną.
Ale nie pamiętam.
Dobrze.
Nie pamiętam, nie pamiętam. Okej, <laughs> niebieską.
O! Już. Dobrze.
<laughs>
Zjebana kurwo, no.
Uno nie kliknąłeś. Mikołaj.
Co?
Źle zrobiłeś z tym kolorem.
Przecież to nie ja jestem obok. Nie dawałem kolor.
A. To ktoś inny zrobił źle z kolorem. Kolorem. No was to...
Pojebało.
Idzie lewa rzęsa. Giterka.
Zawsze walczę.
<laughs>
Ajajaj.
O kurwa, plus 6.
I ciekawe, co tam dekuje teraz.
<laughs>
No ty się tak nie śmiej, Wiren.
Dobra, uwaga.
Nie śmiej się tak.
Nie no, błagam cię, wypierdalaj ode mnie, no.
<laughs>
I chuj wam do dupy, klikam Alt F4 za takie coś.
Powiem ci tak, odjebałeś, kurwa, syf, bo ja nie mam czym go zblokować. Dobra, masz szczęście.
A co ma?
O, zielony.
O nie!
Ja pierdolę. Ja nie wiem, co Miki ma.
Masz zero pewnie albo coś.
Sobany.
Miki czerwonego nie ma chyba. Dobra. Nice. Kurwa, no.
Jakie gówno!
Nic nie dostaję, nic nie dostaję. Ej, nic nie dostaję!
Ale gówno przyszło.
Siśłem siam, zebrałem dwie.
O Boże.
Dwa, jeden.
No, ja trudno. Dawaj, Hubert, zagraj sobie jeszcze jedno.
Żyk.
No jelo.
O.
Ja pierdolę.
Szyk.
<laughs>
O, to tylko idzie lawa rzęsa.
On miał już. Ja wiem, jaki on ma. Krystiana, ale wam nie powiem.
A niech to. Wielka strata.
On ma...
A najgorsze jest to, że ja potrzebuję też ten kolor.
Chuju!
Co on ma?
Utururu. Ja też dokładnie wiem, co masz, Krystian.
Albo nie wiem.
Tak?
O.
Już nie wiesz.
<laughs>
Plus minus wiem.
W roku masz. A dobra, nie powiem.
Ale ty jesteś tajemniczy, Miki.
<laughs>
Ja pierdolę, dzięki Miki.
Ale myślałem, wiedziałem, że masz żółty, ale nie wiedziałem, jaki numer.
<laughs>
No wiesz, co?
Kupiłem się na numerze.
A, niefortunne to było, że
Kukiterka.
No i co mówiłem?
przegrałem.
I co mówiłem? Mówiłem, że masz dupce w kakę.
To jest kurwa randomowe.
Nie mów tak.
To nie tutaj skill nie gra.
Ja wiedziałem, że to wygram.
Mhm.
Źle. Błąd.
Żryj karty tam.
Nie wie... O, oho.
On dostanie dwa? A.
No, to się nie stakuje.
Szkoda.
Nice.
Next. Nie, no co ty za kolor dajesz? Krukiterka.
Kolor żółty.
Żółty.
A. No.
Zielony.
Nie wiem, wam się coś w głowach powaliło zdecydowanie. Chuju.
O ja pierdolę.
Hubert ma zajebiste karty.
Miki ma każdą odpowiedź. Nie, to Krystian ma każdą odpowiedź.
Walczysz?
U.
Uuu.
A, to zero, nakomplikowało.
Dwie czerwone, jedną żółtą ma Miki. Dwie czerwone, jedną żółtą.
Coś ci się pojebało.
Dwie czerwone, jedną żółta, dwie czerwone, jedna żółta.
Kurwa! Jestem debilem! Hubert jest...
Jesteś debilem?
Przegraliśmy grę, ja pierdolę. Zero albo przegrana gra.
Czemu? A.
Jestem zjebem. Jestem zjebem.
Czemu?
O dobra, Michał wygrał grę.
O.
No pierdol się jebana dziwko, nie, nienawidzę cię.
Zajebiście.
A jaki kolor tam?
No ja
Kurwa,
Jaki miał Wiren?
pierdolę, nigdy w to nie grałem, a ty jeszcze mi takie coś robisz.
wybór kolorów ma.
Co on miał?
Jak ja zjebałem, że to dałem.
Nie wiem, jesteś Michał chujem.
A.
Ale skurwiłem.
Daj czerwony, kurwa, Wiren, zmień na czerwony, dlaczego?
Ale nie mam czerwonego, no co ci mam czerwony, no.
Musisz mu +2 dać albo go zblokować.
Ale nie mam jak to zrobić.
Albo 0, albo 7.
O, możecie mi loda, loda, wal loda, wal
No nie mam jak to zrobić.
No to, no dobierz, dobierz, kurwa, dobierz!
loda. Co?
Jesteś jebaną kurwą, Michał, serio. To ja wygrałem, wiesz, ty nie wygrałeś, tylko ja, to były moje karty, wygrałem ja.
Mówiłem, że waleni w kakę.
Co za bullshit, ale ja skurwiłem tą rundę.
Nie wiem, o chuj chodzi z tym, że on sobie bierze moje karty jakoś losowo.
<laughs>
Ktoś mi to wytłumaczy?
No ty kurwo! A, dobrze!
Co się dzieje? Do kogo to?
Dobrze.
Czemu do mnie?
Powodzenia, Hubert.
Nie mam, na pewno ma tam zero jakieś, kurwa, albo coś.
Ja już tak mi się kurwa nie chce. Chuja mam.
W mordzie. Uuu.
Nie nazywam się Miki. Młody.
<laughs> Młody koks.
15, kurwa, kart.
Kurwa, kliknąłem sobie jeszcze E zamiast A.
Zobaczmy, co tam Hubert masz ciekawego.
Na pewno ma jakąś siódemkę albo coś.
Sprawdź sobie.
Kurwa.
Jestem trochę towały.
Krokieterka.
Trochę tam.
Kurwa. Przepraszam.
Ale gówno kolor.
Już dobrać? Nie.
Co się interesujesz?
Ty co masz ciekawego?
<laughs>
Zmienisz se, Miki, zaraz, zmienisz se zaraz. O.
Oddaję ci Wiren, kurwa.
<laughs>
Ja pierdolę, no nie mogę.
<laughs>
Biedny.
O.
Gdzie my A przekląłem? No nie gadajcie, przekląłem.
No.
Znaczy przekląć tak, ale żeby z K. Jezu.
Pierdolę, że na... O.
Jestem załamany sobą. Przepraszam was, widzowie, że jestem takim patusem.
Ja po tej gierce idę na obiad. W tej rundzie idę szybko odebrać obiad.
Mikołaj! Idź po ten obiad, ale proszę cię wróć, bo czekaliśmy pół godziny, nie po to, żeby zagrać dwie gry.
Odebrać obiad.
Ale tylko odebrać, no ci.
Dobrze.
To będziecie mogli startnąć, jakby dla mnie będzie bot grał.
O, ty kurde, lewa rzęsa.
Tu nikt... Uuu.
Tum, tum, tum.
Bym ci CK w GTA zrobił, nie?
Tum, tum, tum.
Uuu.
Może dać mi buziaka.
Mikołaj ma siódemkę, Mikołaj ma siódemkę chyba czerwoną.
No. Ajajaj, masz mnie.
Na pewno ma siódemkę, nie wiem jaką, kurde.
Masz mnie.
No, do góry idzie lewa rzęsa.
Krokieterka.
A, pierdolę, muszę dobrać jeszcze.
Kokieterka.
S?
A przecież kliknąłem. Czemu mi się ten... Walcz, Krystian, walcz, walcz, walcz.
Do góry idzie lewa rzęsa! O! Kokieterka!
Ej, on ma zieloną jeszcze kartę, trzeba zmienić kolor.
A, bo ja mam tego, czekaj, challenge'uję, żeby wiedzieć, co ma.
Ty do góry idzie lewa rzęsa.
Zieloną.
No nie, nie gadaj, to jest żart. Co ty masz? Kolejność zmień. Kurwa, zablokuj cokolwiek.
S, S, S,
Już nie mam.
Dobieram.
Nie, nie.
S.
Kery, kurwa, kery!
Dobrze, dobrze, mam to, mam to, mam to, mam to, zajebiście, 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 zajebiście.
No pierdolę.
Nie no, kurwa, Wiren, jesteś debilem!
Chuju! Jakim ty jesteś trolem pierdolonym?
Dobieram, dobieram! Nie! Dobra, idę odebrać obrad, kurwa, bo się nie da.
Stali się rozjebani, jak mówiłem, tak zrobiłem.
Ale to jest moja zasługa, wiesz o tym.
S za znowu?
To jest nasze zwycięstwo, to jest nasze zwycięstwo.
Jebany impostor. Fucking impostor. Mama! Idę zobaczyć, co on tam robi.
Pięknie, pięknie rozjebani. Brawo, Hubert.
Nie ma za co. Jebać te kurwy. Dodali mi 20 kart.
<laughs>
Nie wiem, płakać mi się. Ale będziesz stał, nie?
Pierdol się z tym.
Nie, walić się impostorzy.
Dodałeś mi kurwa w tamtej grze 20 kart, kurwa. Będziesz to mi coś mówił jeszcze.
<laughs> Nie, to Mikołaj ci dał.
Jezu, jesteś dziwką, nie?
<laughs>
Dobra, 5 panowie, więc wróciłem. Ziemniaki się robią jeszcze.
To...
A to wtedy gra za mnie bot, czy dobierają się karty?
Nie!
Elo.
Oddawaj mi to śmieciu.
No co?
<laughs>
No ty jebana kurwa, no nie, o co tu chodzi w tej grze, rozumiesz to? O, dawaj te moje karty teraz.
Nie, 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 to są moje karty, specjalnie dla ciebie. Nie, no teraz sobie zjebałeś mi Mikołaj grę.
Ale skąd miałem wiedzieć?
Dobra, to go poblokuję.
Ale dlaczego zjebałem? Patrz.
Bo mam na 6 kart dostałem 4 blokery.
<laughs> Czemu zjebałem? Patrz.
<laughs>
Co tam, Wiren?
Pierdol się.
<laughs>
A, pierdol, nienawidzę tej gry, kurewskiej gry.
No ja lubię.
Ja też. Krokieterka!
Ale mi się fajnie gra, nie? <laughs> Jak mamy tylko wytury.
Fajnie się gra.
Haha, ale zabawne.
Dobra.
O.
Jak tam Michał ruszysz kiedyś?
Mhm.
Nie gadaj, że masz jeszcze jeden... O kurwa. Nie no, czemu taki kolor nie fajny? Zawalcz, kurwa, zobacz jego karty.
<laughs>
6, 8, 6, 8, zielone 6, żółte 8.
Ale przeniesiona.
Okej, no dobrze.
Nie wiem, widzowie, nie dość, że grałem przeciwko mnie, to jeszcze konfidenty, czajcie to?
Czerwony.
Czerwone, czerwone, Hubert, czerwone albo niebieskie.
O.
<laughs>
Sadek. Uuu.
Kurczę, lewa rzęsa.
<laughs> Ale się mści.
Nie chcesz, Mikołaj, nie masz zera, Mikołaj, jakiegoś? Poza tym... Czy ty właśnie zmieniłeś czerwony na czerwony?
Tak.
No, o co ci chodzi?
Ale... A to walka? Jak działała ta walka, kurwa? Ja nie pamiętam już.
Oczka. Coś tam z oczkami. Siema, Matio.
Miki nie ma niebieskich, Miki nie ma niebieskich.
Co ty pierdolisz?
Teraz odebrałeś.
Teraz ma, ale dalej nie ma. Ale dwie karty to nie są niebieskie.
<laughs> No tak dwie chujowe karty, że mam GG, kurwa. GG. No ale no... I patrz, co dostaniesz, kurwa.
I zero pewnie, albo siódemkę miał.
No.
Co to za karta, Mikołaj, twoja?
Jego 0. Czerwony, a nie pamiętam koloru.
Ja też sobie rzucę.
O. Tak zrobisz?
Może wygrasz. O, albo nie.
Sadek.
Zerka.
Kokieterka.
Tylko...
Kurwa, rzęsa. Cały nasz live to powinno być wycięte same kokieterki. To <laughs> 10 minut by to trwało.
Czerwone, on ma czerwone, czerwone i nie ma zielonego.
Ale nikt nie pytał, Broku.
Co jest?
Dalej nie ma. No jednak miał.
O nie.
Lamba dziara jebana.
Michał, same żółte jak coś.
<laughs> A czemu ty to kurwa?
O.
Miki same żółte, Miki same żółte.
A pierdolę.
A tak fajnie mogło być.
A masz, rzuć z jedną kartę.
Kokieterka.
Debilu ma dwie czwórki te same, jesteś zjebem, a uno teraz jest...
Ale kliknąłem!
<laughs> To późno.
Nie rozumiem tego.
Miki jest lodziarą.
Lodziary to kurwa... Nie wiem co powiedzieć, nic nie powiem.
Chuju!
<laughs>
No co się śmiejesz? <laughs> Wiren kurwa
Nie.
Pierdol, że ma.
znowu.
Może, ja wiedziałem, bo nie pokazałem od razu.
<laughs> Kokieterka.
Oddajesz to kurwa w trybie natychmiastowym.
Spoko.
Dobra, czyli walka działa tak, że jeżeli pod tamtą kartą challenge'u jest kolor, który jest chyba rzucony, coś takiego, czy jak to?
Zielony zamienianie i żółty.
Challenge działa na zasadzie, że 3, żółty 4, a my...
Jezu, pierdol się, Krystian, pierdol się, rozumiesz to?
<laughs> Nie dawajcie niebieskiego, że nie dawajcie niebieskiego, nie dawajcie niebieskiego.
Daj ci niebieski, to on się zesra w gacie, przysięgam. Daj ci niebieski. Daj ci niebieski, to on się zesra w gacie.
Ja nie pamiętam, co...
Niebieski?
A Miki żółty ma chyba ostatni. Miki ma chyba ostatni żółty.
Daj niebieski, to on się zesra w gacie, przysięgam. Jesteś... Nie powiem ci...
<laughs>
Proszę, daj niebieski. Dobrze.
Dzięki, kurwa, dzięki. Aha.
Aj.
Mi za to dziękujesz.
Nie wiem.
Jebani bracia pierdolec, widzowie, co się sojuszują na UNO.
Pierdol się.
<laughs> Śmieję się, kurwa. <laughs> Śmiech Milena. Piękny, piękny.
Masz Miki.
Dzięki.
<laughs> Ale prezent.
Ja po tej rundzie idę serio ziemniaki.
Zagrajcie dwójki bez kitu, 2 na 2 trzeba zagrać.
Po ziemniaki, bo ziemniaki będą masakra.
No kurwy, nienawidzę was, przysięgam na was nienawidzę po prostu.
<laughs>
Ej, to jest totalnie bez sensu, nie wiem. Walczę o swoje karty, pracuję, zapierdalam i chłop mi bierze, rozumiesz to?
<laughs> Pracuję, zapierdalam.
To jest jebany bez sensu ta gra.
Super jest, mega.
Zajebista jest, no.
Mega.
Wow, mega.
<laughs> Trochę mi kusiło inna wersja.
<laughs> A, Krystian wygrywa w tym momencie.
Pierdol się.
Uuu. Uuu.
Kurwa!
<laughs>
Kurwa, grę mi ścięło! O, odblokowało się.
Dobra, nie ma żółtej.
Miałem krzyczeć.
Ajajaj. No nie jest zbyt dobrze, widzowie. No nie jest. Proszę. Dziękuję.
Kurczaczki blade.
Giterka.
Kurwa!
Co u ciebie słychać?
<laughs> Ale dobra, ale w roku.
Pierdolę, ale łatwo.
Dobra, idę po ziemniaki.
Jebany impostor, nie wiem, Hubert.
<laughs>
Dobra, chodźmy, zagramy 2 na 2. Przynajmniej będę miał Mikołaja w drużynie. A nie będę grał 1 versus 1 versus 2, kurwa.
Nie, drzewo po ziemniaki.
O, miało być bez Cowarda, przepraszam, ale się zerowałem, bo jesteście śmieciami.
No kto to mówi?
Dlaczego tak obrażasz?
Podjebałeś nie swoje karty 4 razy, rozumiesz?
Będą kurwa, bo go napierdalają. Ucieka chyba z tymi <laughs> ziemniakami z tej kuchni, kurwa.
Ale karty dostałem. Fajne.
Fajno. O, moja noga.
Young Chucks myśli.
O.
Ale pomyśl, nie wiem.
Al pudding mamy.
A, pudding.
<laughs> O, zajebiście. To co, robimy wymianę całkowicie kart. Al pudding wypierdoli komuś kartę za chwilę. Ma siódemę. Daj ci buziaczkę.
Nie wiem, czegoś bym posłuchali, nie wiem czego.
Give me a kiss. Give me a kiss. W ogóle wiesz o tym, że miałeś turę, co nie?
Sorry, but szukam jakiejś piosenki.
Ty jebana kurwo. Musisz... Łeb, łeb, łeb.
No nie, no czemu tak mi dało?
Musisz kurwa nie zgwizdał uno.
No ale kurwa, miałem na to pół sekundy, czaisz?
No nie, możesz to przed ruchem jakby kliknąć.
Czy co? Nie, bo mi podpierdoli karty, dał siódemku, wiesz?
A. Pierdol się, Michał, przysięgam ci.
<laughs> A daj to.
Nic ciekawego nie było. Dałeś mi...
Kurwa, ale odjebałem syf, ja pierdolę.
Jakim ty jesteś debilem?
Kurwa, myślałem, że ruch ci zabiorę.
Jakim ty jesteś debilem?
Dobra, ciesz się, dałem ci wina pod streama, utkaj pizdę. Dałem ci wina, żeby na streamie było, że potrafisz grać przynajmniej. No, bot ci ruch. 4, 3, 2. Ale kto streamuje dzisiaj?
Ten skurwysyński bot może się odjebać?
Kurwa, ale tu jestem.
Przegrałeś. Nie przegrałeś. Ale Pudding gra lepiej od Mikiego.
Kurwa, zgłosiłem to jebane UNO!
<laughs> Za późno.
<laughs>
<laughs>
Jest jakiś input lag rozwój jebany.
Jestem.
<laughs> Jego chyba babka pierdolnęła.
Co? Gracie w UNO dalej, czy?
No tak.
To jest.
Co tam masz ciekawego?
Ja nie mogę dołączyć z powrotem?
Masz.
Ja pierdolę, weź, odjeb się do mnie.
Weźmiesz sobie jak coś, a nie, bo ci zabrał.
No co ta kurwa robi?
Ej, ja nie mogę dołączyć z powrotem teraz? Środek.
Głos ci łamie, wiem właśnie.
No to masz zawsze problemy z tym gardłem.
To jest przez stres. To jest przez stres.
Ej, ale chyba jak nie miałeś live'ów, to nie miałeś. Ale tak serio.
No, prawda. <laughs> Dwa dni stream odpaliłem, już mam.
Krystian się po prostu stresuje.
Dobra, idę po sól.
No to jebana sztuczka.
<laughs>
Ale tam w ogóle co z tym gardłem masz? Mówisz kiedyś, że u lekarzy z nim byłeś? Znaczy generalnie powinienem mieć operację.
Nie, kurwa.
Nie wiem, jak ona się tam nazywała dokładnie, ale coś tam mi powinni wyciąć w tym gardle, bo moja mama miała to samo. Nie wiem, jak to się nazywa, ale coś powinienem mieć.
Nie dawaj Hubert niebieskiego. Nie dawaj Krystian niebieskiego. Ma niebieski, niebieski ma.
On kłamie, kłamie, kłamie.
To niezły pudding.
Niebieski Hubert ma.
Zamknij. No i co? Już nie mam nic.
On ma niebieski, on ma niebieski.
Usuwanie migdałków? Nawet nie wiem.
To kurwa rzęsa, o, kokieterka. No i Hubert, myśl, co on ma. No i odjebałem.
No i chuj, ale pudding nas ograł.